Dzień dobry, zapraszam na kawę i ploty. Dziś pocieszenie dla tych, którzy cierpią na tak zwaną ciążę spożywczą. A tym pocieszeniem jest Bella Hadid, która zapozowała do wspólnego zdjęcia ze swoją siostrą Gigi. Starsza z popularnych sióstr jest tuż przed porodem, młodsza po solidnym burgerze. Widzicie? Nawet supermodelki ulegają czasem smakowitym pokusom, a po drugie, nawet one mają czasem wystający brzuch. Nie ten, ten drugi. Najwyraźniej nie można powiedzieć tego o gwieździe serialu Riverdale. Na Hotplocie pojawiła się fotka z planu piątego sezonu popularnej produkcji. Zdjęcie pochodzi ze sceny kręconej w saunie. Jej bohaterem jest rozebrany Archie, czyli K J Apa. No, gorąco w tej saunie. Także na Hotplocie można zobaczyć wnętrze nowego domu równie gorącej pary, czyli państwa Bieberów. Hailey i Justin zafundowali sobie nową posiadłość w Beverly Hills za dwadzieścia pięć milionów dolarów.
Co ja sobie za to kupię? Waciki?
Znacznie mniej kosztowało Taylor Swift zażegnanie jednego z największych konfliktów w historii popkultury. Tego, który sama prowadziła przez wiele lat z Katy Perry. Z okazji narodzin córeczki drugiej z pań, pierwsza przesłała jej haftowany kocyk ze słodkim napisem Baby Bloom oraz odręczny liścik. Jak czytam, oczywiście na Hotplocie, również Paris Hilton zostanie niedługo mamą. Gwiazda zamroziła swoje jajeczka, w związku z czym mogła zaplanować płeć i liczbę swoich dzieci. Otóż dziedziczka hotelowej fortuny zamierza urodzić chłopca i dziewczynkę. Dla córeczki ma już nawet imię. Tylko Paris mogła wpaść na pomysł nazwania dziecka London.
This is London, baby.